Maybe it's
Może to jest rodzaj eskapizmu.
but it's
Do pewnego stopnia na pewno tak. I cieszenie się życiem doczesnym.
enjoyment to something to mundane life. My parents are actually very
Moich rodziców wszystko interesuje. Pytają, kiedy jest konwent, czy rezerwuję hotel, jak wygląda mój kostium. Mówią, koniecznie rób zdjęcia, bo będziemy się gniewali.
Anything they know very little.
Moi rodzice właściwie nic nie wiedzą, patrzą, jak szyję kostiumy i uważają mnie za największą dziwaczkę pod słońcem.
They, they see me making costumes and they think it's the weirdest thing in the world. But because I don't tell them and I don't show them the pictures, because a lot of them are so embarrassing.
Nic im nie opowiadam i nie pokazuję zdjęć, bo niektóre są naprawdę kompromitujące.
So uh, my I, I'm kind of like a closet fangirl.
Raczej kryję się z tym, że jestem fanką anime.
Yeah, my parents are like that too.
Moi rodzice też są tacy, zupełnie nie pasuje do swojej rodziny.
It's fun. People that are my age, they go off into shopping malls, buying clothes, not doing anything else, or they go for drugs or gun shooting and those kind of things.
Ludzie w moim wieku chodzą do centrów handlowych, kupują ubrania i nie mają innych zainteresowań, albo bawią ich narkotyki, strzelanina i tym podobne rzeczy.
Compared to that, cosplaying and making costumes, well, you're using your brain because you have to change some kind of pattern, and you're using your creativity to actually make the costume.
W porównaniu z czymś takim udział w cosplayach, szycie kostiumów to jest twórcze zajęcie. Czasem trzeba porządnie pogłówkować, żeby zrobić taki kostium.
So basically, parents think that anime is childish or violent.
Większość rodziców widzi w anime albo dzieci nadę, albo przemoc.
So when people, when their kids go into anime, they either think that their kids are really immature, or they think that they're just violent.
Kiedy ich dzieci zaczynają się tym interesować, rodzice mówią, że są niedojrzałe albo że są agresywne.
Two to the rocks and a link at my head. I'm guess round the corner, why the hell get out of bed? Things are wrong and it feels like I'm cut. Things could be better and things could be worse. Ah, things could be better and things could be worse. Ah, things could be better or they could be worse.
It's a sign of the times that
Ja bym powiedział, że to znak czasów.
things got to change.
Świat zawsze się zmienia, pokolenia się zmieniają.
Generations And whatever we do, we've been forewarned long ago that these things are going to take place.
Cokolwiek się dzieje, my na długo przedtem wiemy, że te zmiany nastąpią.
Someone usually my age, I think, in my opinion, would be more interested in music or more interested in shopping.
Myślę, że dziewczyny w moim wieku bardziej interesują się muzyką, zakupami, ale dla mnie to nie są najważniejsze rzeczy w życiu.
But I don't personally think that's the most important aspect of my life. And anime is not the most important aspect of my life, but it's a, a hobby I enjoy.
Anime też nie jest najważniejsze. To jest tylko hobby, które daje mi wiele radości.
Maybe that makes me a nerd.
Może rzeczywiście jestem dziwaczką.
My name's Dawn McKechnie, and
Nazywam się Dawn McKechnie, mieszkam w Mississauga, w prowincji Ontario.
this is my Godzilla costume.
To jest mój kostium Godzilli.
First of all, I think geek culture is mainstream now.
Uważam, że kultura geeków czy dziwaków jest dziś dominującym trendem.
Um, I find that a lot because everyone has something that's media related that they love, and so geek culture is becoming mainstream.
Może dlatego, że każdy jest miłośnikiem czegoś, co ma związek z mediami.
I also think people in my generation, like
Ludzie z mojego pokolenia, z pokolenia trzydziestolatków, wyrośli w tej kulturze.
um, have grown up with that, and now they're adults, and they're fostering a lot of that to their children.
Dziś są dorośli i przekazują te zainteresowania swoim dzieciom.
And amongst ourselves, we don't find anything wrong with it, and we don't consider ourselves terrible geeks or horrible people.
Naszym zdaniem nie ma w tym nic złego. Wcale nie uważamy się za dziwaków. Mamy po prostu swoje hobby, równie dobre jak każde inne.
We figure we're people with a hobby like anything else. I think it's a great hobby for kids.
To jest świetne hobby dla młodzieży.
It keeps them out of trouble, it gives them something constructive to do, and it gives us a sense of pride.
Zamiast rozrabiać, mogą robić coś konstruktywnego, co daje im poczucie dumy.
We enjoy it, and people love what we're doing.
Someone forgot to tell you raising kids is a full-time job, but the
Um, I'm supposed to be the character Sesshomaru, the dog demon form from Inuyasha, an anime show.
Przebrałam się za demona Sesshomaru z filmu Inuyasha. Sama zrobiłam ten kostium.
I made this costume myself. It took me about three to four months and hundreds of dollars, but it's worth it to see the finished product because you get to wear it around and people compliment on it.
Zajęło mi to trzy czy cztery miesiące i pochłonęło setki dolarów, ale warto było. Ludzie prawią mi komplementy.
I'm a high school student, and
Jestem uczennicą liceum. W przyszłości chcę rysować kreskówki albo projektować kostiumy, albo ilustrować książki.
hope to be a cartoonist, a costume designer, or an illustrator, because I've really been interested in animation.
Bardzo interesuje mnie animacja.
My friend, she's really into anime, but most I guess they think it's kind of geeky to cosplay at conventions.
Moja przyjaciółka też lubi anime, ale uważa, że branie udziału w konwentach i cosplayach to obciach.
We have personally been called geeks before.
Zdarzało się już, że nazywano nas dziwakami.
We were, we had a headline saying that you're a geek in the local newspaper.
Nawet kiedyś napisano tak o nas w lokalnej prasie.
We were very angry with that remark because just because we like cosplay, just because we like something that's different doesn't mean that we're geeks.
Strasznie nas to rozgniewało. Fakt, że lubimy cosplaye, że lubimy coś innego niż większość osób, nie znaczy, że jesteśmy dziwakami.
The way I look at it, this is good for Elaine too, especially teamwork and how to do the presentation, how to work with people, and which will be beneficial for her later in her life.
Moim zdaniem takie hobby jest dla Lainey bardzo korzystne. Nauczy się działać w grupie, przygotowywać prezentacje, współpracować z innymi ludźmi. W dorosłym życiu bardzo jej się to przyda.
But this is within the bound of reason.
Póki wszystko odbywa się w granicach rozsądku, całkowicie to akceptuję.
So far, it's very, very
My name's uh, Julian, and this is uh,
Mam na imię Julian, a to jest Zoctopus, czyli mechaniczny pająk, którego skonstruowaliśmy podczas programu Wojna na złomowisku.
basically you take a whole bunch of junk
Polega to na tym, że dostaje się kupę złomu i w ściśle określonym czasie trzeba coś z niej wykonać. Potem wymyśla się do tego historyjkę, opowiada ją sędziom, a oni decydują, kto wygrywa.
judges, and they decide who's the best. And what we have
To jest ten nasz mechaniczny pająk.
uh, he has
Ma osiem nóg.